Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, w tym odcinku pokażę Państwu, jak zrobić miniaturkę. No i właściwie to będę pokazywał. Na początku, żebyście mieli miniaturkę, musicie sobie wejść w aplikację Ultimate Thumbnail Maker. Nie wiem, na pewno źle przeczytałem. Potem wchodzimy sobie w, no, na przykład w Google Play, w sklep Play, przepraszam, albo na przykład w Happy Moda, no to wtedy możecie sobie taką aplikację pobrać. Wchodzimy w tę aplikację. Otwiera nam się to. Klikamy Create. I jeżeli na przykład chcecie zrobić miniaturkę do YouTube'a, no to zawsze wybieramy Size for YouTube. Wybieramy zawsze 1280 do gwiazdka 720. I tutaj będą nam właśnie wyświetlały się takie właśnie proponowane. Na przykład możecie sobie takie dać, jakie chcecie, takie, siakie. Na przykład po prostu jeżeli chcecie własną miniaturkę, no to po prostu możecie kliknąć kamera i tam po prostu będziecie mieli. Natomiast mi się podobają te, więc po prostu wejdę na przykład w którą byśmy tu weszli. Ostatnio niektóre były. No to możemy dać my taką, o. Otwiera nam się to. Jeżeli na przykład w jakiś będziemy mieli obrazek, no to jeżeli mamy takie wam wymiary pasują, no to oczywiście możecie kliknąć tą strzałeczkę tego ptaszka tam u góry. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę fakt, że będą wyskakiwać reklamy. No i dobra. Klikamy i teraz klikamy właśnie w tekst, jeżeli chcemy coś napisać i piszemy sobie, o, jak zrobić miniaturkę. I Państwu po prostu pokażę, jak tak naprawdę robię miniaturkę do tego filmu, tak naprawdę. Znak zapytania. Dobra. Oczywiście można sobie zaznaczyć. O, i takie może zdecydowanie być. Możemy na przykład dali jakieś naklejki. Co można wybrać, jakie chcecie. Akurat tutaj weźmiemy taką jedną jeszcze. Klikamy subscribe. No po prostu można kliknąć subscribe.
Możecie sobie pobrać tą naklejkę. No i dobra, możemy tak rozszerzyć ją. Więc zmniejszymy. I to byśmy mogli tutaj przesunąć. O. Ok. Jeżeli mamy taką miniaturkę już zrobioną, na przykład, to można ją zapisać. Ale najlepiej bym polecał zrobić screenshota, co ja tak naprawdę zawsze robię. I wtedy klikamy edytuj i po prostu tak można to już zrobić, bo po prostu to jest akurat moja taktyka, można również ją zapisać właśnie tak jak klikamy sobie tą strzałeczkę, tam macie taki napis thumbnail, źle to przeczytałem, wiem, tą strzałeczkę i wtedy można zapisać tę miniaturkę, albo po prostu jeszcze jakoś inaczej na pewno. Ja natomiast nie wiem, ale po prostu można sobie coś takiego zrobić. No i co? Mam nadzieję, że mniej więcej wytłumaczyłem, jak zrobić tę miniaturkę. I teraz ten właśnie drugi sposób, to można pobrać tę miniaturkę. Bo to oczywiście jest ważne. O, tu oczywiście reklamy będą wyskakiwać, wiadomo. I po prostu można... Later. I po prostu można wtedy tą miniaturkę mamy już jakby już zrobioną. Słuchajcie, to byłoby na tyle. Jak się to cześć i pa.